Atal, Delort, Riyad Mahrez i bramka na 1-0. Boudaoui, niesamowite! Ale Algierczycy tutaj rozpoczęli drugi kwadrans. Sujunow, ale przejęcie przez drużynę Lisów. Riyad Mahrez, Atal, przerzut ponad bramką i w dodatku spalony. Siergiejew, znowu Riyad Mahrez, on jest dzisiaj niesamowity. Bedrane, Bensebaini. Wymiana piłek między poszczególnymi piłkarzami Algierii. Przyczynia się to do straty, ale tylko na moment. Belaili! 52. minuta, będzie wchodził VAR. Marlon Rasuk jednak nie uznaje bramki. Dośrodkowanie i nie ma gola. Hamdamow zablokował ten strzał. Riyad Mahrez ponownie podbiega do piłki, uderza tam któryś nieudolnie z Algierczyków, ale wciąż Lisy pustyni przy piłce. Hamdamow. Riyad Mahrez i podał do Bentaleba, Nabil Bentaleb. To już wydaje się być przesądzona sytuacja. Znowu Mahrez zdecydował się na strzał, no i nie był to najlepszy pomysł. Sujunow łapie bez problemu. Bennacer, Zedatka. Kolejna sytuacja podbramkowa nam się szykuje. Dośrodkowanie i piękna główka Belailiego. 3-0 dla Algierii. Niesamowity początek. Mecz pod znakiem doskonałej gry Algierczyków oraz kontuzji Sardora Rashidowa i Sardora Mirzajewa. Fatalny występ Uzbekistanu na premierowym mundialu. Natomiast tutaj raczej nie było się co spodziewać, że reprezentacja tego środkowoazjatyckiego kraju powalczy o coś więcej niż być może punkt, ewentualnie dwa na tych mistrzostwach. Póki co bardzo nieudany początek, natomiast świetne rozpoczęcie w wykonaniu drużyny, którą dzisiaj dowodził Riyad Mahrez, niesamowity. Również Hicham Boudaoui i Said Benrahma zaprezentowali się bardzo dobrze, no ale i defensywa. Trójka defensorów z notami powyżej 7 punktów. Natomiast Uzbekistan z najlepszą notą dla defensywnych pomocników i żaden z zawodników uzbeckich nie miał noty powyżej 7 punktów. Dziękuję za uwagę, na dziś to tyle. Do usłyszenia podczas kolejnych transmisji.